Cześć, witajcie, dawno nic nie nagrywałem. Ostatnio na grupach pojawiają się wasze zdjęcia, gdzie macie pogryzione liście. Mniej więcej w ten sposób. Tutaj akurat jest to bazylia. I chciałbym wam wytłumaczyć, o co chodzi. Postanowiłem poświęcić odrobinę moje tutaj szczepki, które ukorzeniam, żeby pokazać wam przyczynę problemu. Liście, o, jak tutaj widzicie, podziurawione, pogryzione dosyć mocno. O, pies się za mną tutaj obraca, troszeczkę zagłusza. Jak widzicie, tak uszkodzone liście. Może się to też zdarzyć na papryce, ale zazwyczaj występuje to na roślinach z rodzin kapustnych. I pod spodem o takie czarne kuleczki. To są odchody. To są odchody takiego dosyć ciekawego szkodnika, który się nazywa tantniś krzyżowiaczek. Jest to docelowo motyl, ale na naszych roślinach buszują głównie jego gąsienice. I postaram się wam pokazać, jaką tutaj gąsieniczkę mi się udało wyhodować. Nie wiem, czy mi złapie ostrość na nią. Może oberwę jeszcze tego listka. O! Widzicie ją? To jest przyczyna naszych problemów. Ona już tutaj jest dosyć duża, za niedługo się będzie przepotwarzała, tak myślę. Jednak w początkowym stadium te dżownice, te gąsienice, przepraszam, są znacznie mniejsze. Tutaj zaraz pokażę Wam zdjęcie, jak one wyglądają, kiedy są małe. Jak widzieliście na zdjęciu, są bardzo malutkie, naprawdę trzeba wytężyć wzrok, żeby je zauważyć. Tutaj już ona jest duża, mniej więcej wielkości mojego paznokcia. W jaki sposób z nimi walczyć? Na pewno izolować rośliny od siebie, żeby nie stały zaraz przy sobie, to też utrudni im przedostawanie się z krzaka na krzak. Pomagają też z naturalnych środków. Opryski samą wodą wystarczą. One wtedy że tak powiem, uciekają, nie lubią wody, bądź są spłukiwane przez ten oprysk. I ostatnie, można użyć wywaru, naparu, wywaru zalanych po prostu liści, pociętych liści pomidora i takim opryskiem je potraktować i powinny zniknąć. Także temu przyjacielowi już dziękujemy i eksmitujemy go na dwór. Jeżeli się podobało, oczywiście łapka w górę. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania kanału. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będę miał troszeczkę więcej wolnych chwil, żeby coś dla Was ponagrywać. Arrivederci.